Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Fanka Alisha. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam skoki mojego psa, jak wyjdą oczywiście. To ten film powstanie, a jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału tam na dole, żeby być na bieżąco, bo opłaca się, bo będzie grubo. A my przechodzimy do odcineczka. Myślę, że Wam się taki film spodoba na tym kanale. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, a ja Wam ten komentarz zaserduszkuję, więc myślę, że warto. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, bo warto, bo będzie o wiele więcej takich filmików. A jeżeli chcecie część dalszą skoku mojego psa, to musicie pod tym filmikiem zostawić piętnaście łapek w górę i nagrywam. A my już się widzimy w kolejnym filmiku. Do zobaczenia!